Urwałem się dzisiaj wcześniej ze szkoły. Matka jeszcze nie wróciła z pracy. Mówiła do mnie, nie graj w lola, bo się za bardzo denerwujesz. I mam zamiar słowa dotrzymać. Nie będę grał w lola. Zresztą jest odinstalowany. A nie, przepraszam, LOL jest zainstalowany. Niechcący mi się pewnie zainstalował. No to, ale nie, ja go nie odpalę, przecież mam silną wolę, prawda? Ale nie, mam pomysł. Wiem, co zrobię. Odpalę go i nie zagram. W ten sposób będę ćwiczył silną wolę. No i grę mam odpaloną, ale w nią nie zagram. Nie obchodzi mnie ta gra, nie. Po prostu będę ćwiczył silną wolę. Tu jakaś nowa postać wyszła, tu coś o Worldsach. A zobaczymy patchnoty. A nie to, że mnie to interesują te patchnoty. Ale jeżeli przeczytam, to to znaczy i nie zagram, to znaczy, że będę miał dużo, dobrą psychikę. Będę miał silną psychikę. Taką mam silną wolę, taki jestem gość. Disabling all chat, zmiany w czempionach. Widzicie, i w ogóle mnie nie interesuje, żeby zagrać tymi nowymi postaciami, z tymi zmianami. W ogóle. Ale wiem, co zrobię. Wiem. Nacisnę tu play. Wybiorę tryb, ale w niego nie zagram. Po prostu będę sobie tak wisiał, bo mam silną wolę. O, przy okazji sobie zobaczę questy, których nie wykonam, bo mam silną wolę. Tutaj jakieś się te... W ogóle mnie nie interesują te questy. Ich nie wykonam. Jestem taki silny psychicznie. Ale wiem, co zrobię. Wejdę do gry, wejdę do lobby i wyjdę. I wyjdę stamtąd tylko po to, żeby pokazać, że mam silną wolę i potrafię wyjść z tej gry.
Lady Luck is smiling.
Jakiś Twisted Fate mi się wylosował, który mnie kompletnie nie interesuje. Nie interesują mnie inne czempiony, bo i tak nie mam zamiaru przecież to grać, tak?
No one fights alone in the mist.
W ogóle nie obchodzi mnie, że się trafił mój main, bo i tak przecież zaraz wyjdę, bo mam silną wolę. I wybiorę sobie tutaj runy, których i tak nie użyję, bo mam taką silną wolę, że i tak nie zagram tą grę. Albo wiecie co? Chuj, jebać to. W końcu coś mi się za tą silną wolę kurwa należy i tak grać w lola.